Zielony.
Hi, hi, hi.
Da.
No, hi, hi. U P A, U P A. O kurde.
Mu zlagowało. Ej, czołg.
I pum, dobra, udało się.
Rozwaliłeś czołg? Nie.
Nie. No co oni siedzą na górze budynku jakiegoś.
No ja na- rozstrzeliwuję czołg.
Nie ma co tu siedzieć tak, kurde. Na czyszczarne.
Weź czołg, rozstrzelaj.
Pomoc. No poczekaj, daj mi to dobiorąć najpierw.
Gdzie on jest? Tu.
I oznacz go mi.
No tu jest! Dobra.
Dobra. Aj, oberwuję, oberwuję, ała, ała, dobra. Zdenda. G S X R.
Tu jest jeszcze kurwy.
Dobra.
Jest gościu na dole.
Gdzie? Które miejsca? Dobra, dostaję.
Tam. Tam. Tam z przodu. Na dole, na dół zeskoczył. A bo to... A tu jest! Na schodach! Kurde, weź go zabij szybko! Weź go?
Ta, no. Granat mi uszkodził też.
Kurde. Bo to szmata jest kamperki.
pięć, pięć H P normalnie, nie no.
Dawaj na hawot. A, bo gość, gość mi się zrespił. Kurde, ktoś mi się na nim zrespił.
Dobra, biorę sobie.
Dobra, ja biorę czołg.
Ja sobie snajpę wezmę. Mojego pojazda do driftów.
Ja wezmę, wezmę sobie pelotkę.
I na... Uriu, uriu, brum, brum. I driftem, panie.
Ja namierzanie w pelotce, zapomniałem.
Nie, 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 nie. Jedzie taczuś, jedzie taczuś, jedzie taczuś. Ui. O kurde. Co to było? <laughs> Chyba z granatnika dostałem. No, granatnik. Co, już padłeś?
Nie, poszły dwie rakiety na samolot. Tam jest jakiś gościu.
Pum.
Czy myślę, że słyszę ten naprowadzanie? Dobra, już nie słyszę.
Bo ja naprowadzam.
Ale nie ogólnie, bo ja siedziałem w tym helikopterze, nie? I naprowadzał.
Ha.
Czekaj, może sobie latarkę.
Idź tu, gościu. To jest czołg w ogóle.
Dobra.
Ale oberwałem. Kurde, czołg mi zdjął.
O, o.
Znaczy już dwa czołgi na mnie, no to pozdro. Akurat bym wygrał. Znowu ten czterdziesty czwarty level, nie?
O, mi rozwala. Osłonę mi rozwala.
Pozdro, ten czterdziesty cztery jest.
A ała. To bolało trochę. Dobra.
Wygrywamy w nic.
O kurde. Właśnie, właśnie, że nie mam szans, kury, z żadną bronią normalną. Tak z bliska.
To zresztą mam teraz lecenie, ma nic. Tylko z tym strzelanie jak pelotką. Więc gościu. Cicho wasz kurde szmato.
Dobra, z R P G. Dobra. Aj, myślałem, że trafię.
Wow, tu, tu dostałem.
Ktoś namierza nas. Dobra, wyłażę.
Fuck, siadaj, siadaj!
Już dawno wsiadłem. <laughs> Czekam, technika nie. Nie mam tego, kurde. Ała, ktoś... Ajajaj. Hmm. Viper leci.
Skakuj do środka! Kurde, Viper pieprzony! Nie Hornet.
Dobra, pancer se wezmę tego.
Znowu ten setny level! Ej, no nie, no ja nie wierzę. On na pewno ma jakieś kurde wspomagacze, czy jak to woli cheaty. Bo to jest niemożliwe, że on by tak kurde... Tak nagle wszystko widział.
A to nasz. No dawaj, leci tu. Kurde, jakiś.
Ja to przegramy, to już jest wiadomo. Jest czołg jakiś na A?
O, dobra. Maje, maje. Hop.
Na razie mek.
Ile w ogóle już nagrywam? Pytanie.
Nie wiem, ale pewnie długo.
Kurde. Jest, jest, udało się rozbić. Uuu. Ała, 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 ała.
Dobra, nie jestem
Dobra. Nie zdążyłem. No kurde, lawę mnie na ten nawala ciągle.
Dobra, unieruchomili pojazd, ale mnie gościu jakiś zabił. Bela, no ten kurde, bela, bela, no kurde to jest...
Jakieś dwóch rozwaliłem. <laughs>
Dawaj, tam czołg jest w środku. Już się nie rozumiem, no się tak szybko nie naprawi. Też wątpię w to.
Przegramy już pięć, cztery tikety, trzy, dwa, jeden i siup.
Przegramy. A. Bo...
Dobra, można zakończyć, nie?
Tak, więc kończymy odcinek. Na razie. Cześć pompa. <laughs> Cześć pompa.
O, na razie.